Na mym policzku czerwona szminka, no bo zamówiłem jej kolejnego drinka. Dobra brzoskwinka w czarnych leginsach, kręci tym tyłkiem niegrzeczna dziewczynka. Na mym policzku czerwona szminka, no bo zamówiłem jej kolejnego drinka. Dobra brzoskwinka w czarnych leginsach, kręci tym tyłkiem niegrzeczna dziewczynka. Ona nie wierzy już w miłość, po tym jak dwóch ją zdradziło. Co weekend melo w klubie i żyje sobie chwilą. Zapijasz smutki z psiapsi, gdy otwieracie wino, ale to nie twoja wina, że był pojebany. Zabiorę cię na drina, jakoś posklejamy rany. Co z tego, że w ogóle prawie się nie znamy? Wódka łączy ludzi, więc nie podpieraj ściany. Wszystko mi jedno, to randka w ciemno, twarz czerwona, szminka kusi mnie na serio. Ja wyciągam jointa, popijam perłą, a ty robisz to ze mną. Jesteś królewną. Na mym policzku czerwona szminka, no bo zamówiłem jej kolejnego drinka. Dobra brzoskwinka w czarnych leginsach, kręci tym tyłkiem niegrzeczna dziewczynka. Na mym policzku czerwona szminka, no bo zamówiłem jej kolejnego drinka. Dobra brzoskwinka w czarnych leginsach, kręci tym tyłkiem niegrzeczna dziewczynka. Szukasz miłości w klubie? Nie wierzę. Szybciej znajdziesz prawiczka na Tinderze. Chcesz księcia z bajki? Nie bądź lalką Barbie. Wyjebane w te fit parki, bądźmy normalni, ej. Chodźmy zatańczyć, nauczę cię na trzy. Moje łóżko, ja i ty, szminka Maybelline i malinka na mnie. Znamy się pół godziny, zaskakujesz, skarbie, wow. Wszystko mi jedno, to randka w ciemno, twarz czerwona, szminka kusi mnie na serio. Ja wyciągam jointa, popijam perłą, a ty robisz to ze mną. Jesteś królewną. Na mym policzku czerwona szminka, no bo zamówiłem jej kolejnego drinka. Dobra brzoskwinka w czarnych leginsach, kręci tym tyłkiem niegrzeczna dziewczynka. Na mym policzku czerwona szminka, no bo zamówiłem jej kolejnego drinka. Dobra brzoskwinka w czarnych leginsach, kręci tym tyłkiem niegrzeczna dziewczynka. Kręć ty mała, kręć do rana. Kręć ty mała, kręć do rana. Kręć ty mała, kręć do rana.
Parabole tańczą, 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 parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą.